Słyszysz tę wstawkę, to oznacza, że jestem na wakacjach, ale nie chcę was zawieść, więc filmy dalej będą pojawiały się codziennie. Wyniki z poprzedniego odcinka znajdziesz na Discordzie, do którego link masz w opisie. No i co, jeżeli chcesz wziąć udział w dzisiejszym konkursie, w dzisiejszym kalendarzu, to łapka w górę pod tym filmem, subskrypcja na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Wy jeśli chcecie sprawdzić, co się u mnie dzieje, zaglądajcie na Instagrama, a ja życzę wam miłego oglądania. A więc jo, cześć, ziomeczki, z tej strony GenetiC i w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wszystkie najtańsze skrzynki na CSGO Skinsie i zobaczymy, jaka skrzynka jest najlepsza. No póki co zaczynamy nie najlepiej, ale trzeba się z tym liczyć, że to są tanie skrzynki, że z nich jak coś wam sieknie, to sieknie wam tak, że się posrata. Szczególnie porównując na przykład cenę skrzynek. No i póki co nic nam tutaj ciekawego nie sieka, ale tego battla wygrywamy póki co. A to jest bardzo kluczowe, bo jeżeli tego battla nie wygramy, to w dzisiejszym odcinku zostaje nam 63 zł. No i lecimy z kolejną skrzynką. Tutaj dostajemy Fever Dreama. No i kolejne skrzynki to jest Forgotten. Oj dupa. Oj dupa, 3 zł jeszcze dla niego. Rust, Chocolate, Ember i Music Case. No tę skrzynkę wygrywamy, na pewno 3 zł dla nas tym razem. No i serio, przydałoby się to wygrać, a ta AWP Mortis na pewno nam w tym pomaga. 11 zł dodatkowe do naszego portfela. Chociaż czy do naszego, to się zaraz okaże, bo on trafia jeszcze 9 zł. No i ostatnie Music Diski musi trafić coś tańszego od nas. Kurwa mać, no serio, na ostatniej skrzynce? Na ostatniej kurwa skrzynce? Przepraszam, że przeklinam, od razu wiem, że ten film będzie miał ucięty zasięg z uwagi na to. No ale boli. Po prostu boli. Lecimy od razu sobie z low case'ami w takim razie. No i zobaczymy, czy z low case'ów da się coś ciekawego dostać. No póki co wychodzi na to, że nic ciekawego nam nie sypie, ale tak jak mówię jeszcze raz, w tej skrzynce jeżeli coś wam sieknie, to po prostu się posrata. 1,26 kosztuje, złoty 26. No i otworzymy ją sobie jeszcze może z 4 razy. 3 złote teraz, spoczko. 5 zł prawie teraz, spoczko. No i w tym otwarciu nic ciekawego. No i ile mamy? Mam 52 zł na przejście do kolejnej skrzynki, czyli Indirecta. No i ja szczerze wiem, jaka jest moja ulubiona skrzynka z najtańszych na CSGO Skinsie. Jeżeli chcecie też poznać, jaka jest właśnie moja ulubiona skrzynka, to zostańcie do końca tego materiału. No a my póki co slajdujemy sobie przez te skrzynki. Po prostu lecimy przez te skrzynki i liczymy, że coś ciekawego tutaj dostaniemy, żeby moje zdanie się zmieniło. Medium case teraz z profitem, teraz już niestety bez. No i teraz już niestety musimy tę skrzynkę odpuścić. No i lecimy z Ultra Case'em. Ultra Case to jeszcze nie jest moja ulubiona skrzynka na CSGO Skinsie, ale zaraz do niej przejdziemy. Będzie ona naprawdę niedługo. No i P250 Asimov, spoczko, minimalna strata, ale i tak spoczko drop. No i Wasteland Princess Connection, no to też będzie ok. To też jest ok.
No i lecimy dalej, lecimy dalej, klikamy to, klikamy to, klikamy to, tym razem tragiczne otwarcie, naprawdę tragiczne otwarcie. Ultra case, no popiszcie się jeszcze, jeszcze coś mi tutaj dopiszcie, coś mi tutaj jeszcze dodajcie. Proszę, proszę was bardzo. Otworzymy tę skrzynkę jeszcze raz, no i po tym otwarciu na pewno uciekamy na kolejną, bo nasz budżet się naprawdę mocno kurczy. Pozostało nam tylko 20 zł w dzisiejszym odcinku, no i jeżeli to się nie uda, jeżeli Rust Case nic ciekawego nam nie da, dawaj na AWP Mortis, ok, jest AWP Mortis, jest flashback, 16 zł, jest to minimalny profit i jest to moja druga ulubiona skrzynka swoją drogą na CSGO Skinsie, bo mam tutaj sporo skinów, które lubię, które kolekcjonowałem, można powiedzieć, czyli mamy tutaj AWP Mortis, Leaded Glass, Tooth Fairy, mamy tutaj flashbacka, jeszcze jest MK Flashback, gdzie się zgubiłem, ale są to bardzo, bardzo grywalne skiny, są to bardzo, bardzo fajne i ładne skiny. No i w tym momencie na przykład dostajemy USPA, którego moglibyśmy sobie wypłacić, który jest też naprawdę bardzo, bardzo ładnym skinem, jeszcze raz powtarzam. No i polecimy sobie jeszcze raz tego Rust Case'a, no i po tym na pewno wymienimy sobie nasze banany na jakiegoś skina, żeby móc kontynuować dzisiejszy opening, więc lecimy tutaj od razu, wymieniamy sobie 50 tysięcy, raz, dwa, trzy, no i lecimy z tym. Zapłać, płacę i dostaję 81 zł na dalszy opening, jest ok. Jest ok, jest ok, jest ok. Jakoś mocno nas to nie zerżnęło. No i lecimy z moją ulubioną skrzynką, czyli Chocolate Case'em. Dlaczego jest to moja ulubiona skrzynka? Dlatego, że ponownie macie tutaj grywalne skiny. Pamiętajcie, że wpłacając na CSGO Skinsa czy na inne strony nie powinniście liczyć się z tym, że zarobicie, bo to nigdy was do niczego dobrego nie doprowadzi, a liczyć się z tym, że może będziecie mieli dobrą zabawę, może uda wam się wydrobić jakieś fajne, ciekawe, ładne skiny. No i skrzynka Chocolate Case z pewnością może wam to zapewnić, bo nawet ten Digiel, pomimo tego, że nie jest drogi, to jest on naprawdę, naprawdę fajnym skinkiem. Zostaje nam jeszcze 43 zł na pootwieranie sobie tej i kolejnej jeszcze skrzynki, więc zróbmy sobie jeszcze dwa otwarcia. Póki co Chocolate Case niestety nie oddaje tak, jak ja bym sobie to wymarzył, no ale przy ostatnim otwarciu może jeszcze nas czymś zaskoczy. To było swoją drogą chyba przed chwilą ostatnie, nie ostatnie, tylko pierwsze plusowe otwarcie. No i tutaj blisko do kolejnego, więc otworzymy to sobie jeszcze raz. No i to był zły wybór. Dostajemy Glocka Łasicę, Akacza, no i nic ciekawego więcej. No i ostatnia skrzynka w dzisiejszym odcinku, czyli Ember Case. Lecimy 19 zł, jedno otwarcie, tak właściwie trzy otwarcia, ale jedno otwarcie w tym wypadku. No i dostajemy 14. No nie najlepiej, no nie najlepiej, nie najlepiej, nie najlepiej. P90 Chopper w tym momencie to też jest słabe otwarcie, no. Skrzynki tańsze niestety nas w dzisiejszym odcinku nie zaskakują pozytywnie. Night Terror w tym momencie też bardzo fajny, zgrywalny skinek, ale nie jest on zbyt drogi. No i ostatnie otwarcie Evil Daimo, Vandal i Chopper.
16 zł. No dobra, wiecie co, jeszcze dwa otwarcia tutaj sobie przyswącimy. No i 11 zł jeszcze raz. No i w tym momencie zostajemy z niczym niestety. No dzisiejszy odcinek nie wyszedł tak dobrze, jak to sobie wyobrażałem, ale i tak przynajmniej mogłem się z wami podzielić, jaka jest moja ulubiona skrzynka na CSGO Skinsie i jak te skrzynki oddają pokazać. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, kod GenetiC w tym właśnie miejscu. Dołączać sobie do wszystkich giveaway, wpłacają 30 zł, ale róbcie to z głową, jeżeli macie ukończone 18 lat. Dzięki za oglądanie. Elo!